Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowymi Taliami. Dzisiaj zagramy sobie harmoszką, czyli no oczywiście talia na zewie harmonii, która polega na tym, że gramy harmonię. Kto by się spodziewał. Jest to moja autorska wersja. Tak sobie pomyślałem, że warto sobie odświeżyć harmonię. Dawno na laderze się tego nie widuje, więc warto sobie odświeżyć. Może ktoś, kto obejrzy mój odcinek, pomoże odświeżyć metę i sprawić, że będzie bardziej różnorodna. Zobaczymy. Talia no tutaj oparta o harmonię, czyli mamy wodę Brokilonu, mamy Percivala, no i mamy zasadniczo dużo różnych tagów. Są Wiedźmini, którzy wyszli w dodatku, czyli jest Gezras i są Wiedźmini Szkoły Kota, którzy no fajnie wspierają tutaj. Zawsze łatwo tą harmonię dodatkowo aktywować. Poza tym gramy tutaj Poison Package, czyli mamy 5 aż trucizn. Ktoś może zapytać, dlaczego 5, skoro trucizny chodzą parami. Otóż po to, żeby po pierwsze zwiększyć prawdopodobieństwo dobrania tych trucizn, a po drugie niektórzy przeciwnicy grają oczyszczenie i wtedy jak mają jedno oczyszczenie, to fajnie rekompensuje, bo wtedy mamy idealnie dwie pary trucizn. Więc są dwie driady łowczynie, dwie zaklinaczki puszczy i <laughs> płacząca wierzba. Też ważna informacja, gramy tutaj Radę Isengrima i w zasadzie te driady z truciznami to są nasze jedyne driady, nie licząc oczywiście VW, więc jeśli VW zagramy, no to później mamy 100% na wyciągnięcie trucizny z Rady Isengrima, co jest, myślę, bardzo istotne. Poza tym tutaj mamy oczywiście harmonię na driadzie łowczyni, mamy też harmonię na Sokole, a więc te karty, które mają tag harmonia, chcemy zwykle wrzucać w pierwszej kolejności. Poza tym mamy dębostworki jako drzewce za 4, mamy jakieś elfy, mistrzynie miecza, mamy krasnoludy, mahakamskiego trapera. Nie zmieścił się tam do talii huf, a więc tak troszkę nietypowo gramy tą nowigradzką sprawiedliwość mimo wszystko, ale wyciągamy nią mahakamskiego trapera. Co jest oczywiście troszkę gorsze niż wyciąganie hufu, ale jak chcielibyśmy grać huf, to trzeba by zrezygnować troszkę z trucizn, więc jak ktoś z was chce to zrobić, no to jak najbardziej może, ale no my sobie zagramy na 5 właśnie trutek. Poza tym mamy jakiegoś elfa za 8, czyli Toruwiel, która fajnie działa na przykład jak gramy przeciwko Lipiemu. Mamy obrońcę, który pozwoli nam chronić może nasze sarenki przed jakimś removalem. Mamy Barnabę, który może wejść za bardzo dużo punktów, za 12, tam plus aktywuje harmonię, bo jest gnomem. Zew lasu, żeby wyciągać jakieś kluczowe karty, czyli to czy Barnabę, czy Gezrasa, czy nawet truciznę, jeśli potrzebujemy w danym momencie. No i w zasadzie tyle. Tak się prezentuje ta talia. VW powoduje, że mamy lepszy dostęp do wody, mamy dostęp do zewu. No i generalnie jest git.
Dobrze, ja chciałbym, żeby harmonia dostała troszkę buffa, no bo nie ma co ukrywać, że troszkę może siły tej talii brakować, ale mimo wszystko jest całkiem przyjemnie wygrywać gierki, na pewno się tą talią da. Link do talii znajdziecie w opisie standardowo, a tymczasem przetestujmy naszą harmoszkę w boju.
Mieszaj mnie!
I mamy naszą pierwszą grę harmonią. Trafiliśmy na blokadę, także jedna z moich ulubionych talii. Świetnie daje możliwość prezentowania umiejętności dowódcy talii, którą akurat nagrywam. Także harmonia na blokadę. I co my tu mamy? Runda pierwsza, no tutaj zagramy sobie jakieś mistrzynie miecza, jakieś trucizny, jakiegoś sokoła. Mamy te trucizny trochę dużo. Zawsze możemy dwie pary trucizn. Jak zagramy Radę Isengrima, to mamy 100% na dobranie trucizny. W zasadzie ta ręka nie jest zła. Zostawimy sobie. Przeciwnik standardowo zaczyna od sierżanta Nauziki. No tutaj bez żadnej niespodzianki. Na szczęście nie gra tutaj kryształowej czaszki. Znaczy, no tak domyślnie się nie gra kryształowej czaszki, więc
Wystarczy jedna strzała.
jakby nie powinno mnie to dziwić. Rzucimy sobie oczywiście truciznę na start. Rozstawimy kartę z harmonią po to, żeby na przykład po zagraniu mistrzyni miecza od razu mieć +1. Możemy nawet dotrujemy drugą driadą. Też nie wydaje się złym pomysłem. Od razu. Myślę, że to dobry pomysł będzie. Także gramy.
Odejdź, póki możesz.
Wykorzystujemy tutaj value z driad. I teraz zaczniemy się rozstawiać. Tresowany sokół, mistrzyni miecza, dębostworki, wiedźmin szkoły kota. Powinno być w porządku.
Trafiam do celu zawsze, nawet w galopie.
Przeciwnik zagrał kusznika. Możemy zbić pancerz. W tym matchupie nie ma czego przesuwać za bardzo, więc ten sokół użyty w ten sposób zrobi swoje. W ten sposób mamy kolejną harmonię na stole. No i teraz zgodnie z planem gramy po prostu unikalne kategorie Scoia'tael.
Espar et meorde!
Mistrzyni miecza.
Miecz będzie przedłużeniem twego ramienia.
No i powoli się rozkręcamy. No i Nilfgaard nie tworzy jakiejś dużej presji w rundzie pierwszej. Więc możemy w ten nasz powolny sposób w końcu go nadgonić.
Dębostworki. Przeciwnik decydował się zablokować. W porządku. A my tutaj nałożymy krwawienie. Spokojnie. No i Wiedźmin. Już będziemy do przodu, jak przeciwnik spasuje. A jeśli nie, no to możemy kombinować jeszcze dwie trucizny. Zobaczymy. W zasadzie mogę grać do tyłu te karty, znaczy te dębostworki z myślą o Gezrasie, ale prawda jest taka, że w rundzie pierwszej tak Gezrasa nie rzucę. Więc jakby nie było potrzeby.
Coś na ząb?
Oczyszczenia nie gramy. Więc oczyścić tej trucizny nie możemy. Jak rzucę Wiedźmina, to potem muszę dograć V jeszcze. Mogę też zagrać V po Krasnoluda teoretycznie, ale wydaje mi się, że teraz Wiedźmina trzeba.
Ludzie to szumowiny. Wolę elfy, krasnoludy, skrzat.
Zwłaszcza, że przeciwnik nie może spasować, bo jeśli spasuje, no to przegrywa na równych. No chyba, że Wiedźmin trafi tutaj w pancerz, to wtedy będzie remis. Ale przeciwnik raczej nie zaryzykuje 25%.
Do lasu z nim i poszczeć psami.
Decyduje się na Bratensa i po prostu skopiuje tego Wiedźmina.
Każdy ma jakiś sekret.
A, skopiuje truciznę.
Twój kolejny krok będzie ostatni.
Okej, to może jednak wyjdzie ten błąd z dębostworkami. Czy ja chcę grać Gezrasa? Chyba nie. Chyba pójdę w te trucizny. Czyli trucizna, trucizna. Czy to przebija? Może przeliczymy zawczasu. 5 plus 6 plus 2 to jest 13, 19. No spokojnie. Okay. Zagrajmy w ten sposób. Mogłem zacząć od V, teoretycznie mogłem. Ale trzymając V na ręce zachowujemy sobie opcje większe. Okej, przeciwnik pasuje.
Pani Eitny zabraniam rozmawiać z obcymi.
A teraz już nie ma sensu kisić tych trucizn
Nie okazujcie litości!
talii, więc na spokojnie możemy użyć tej driady.
Las zwróci się przeciwko wam.
Hop. No i wygrywamy rundę pierwszą. Spoko. Teraz pytanie, czy my chcemy przeciwnika puszować. Z jednej strony nie, a z drugiej strony tak. Tak, bo w długiej rundzie chyba na bal nie wyrobimy. Nie mamy odpowiedzi na scenariusz. Dlatego myślę, że jak dobierzemy sarenki, to chyba polecimy ostro. Problem jest taki, że sarenek nie widzę w ten moment.
Ej, teraz ciężka sytuacja, no bo jak spasuje, to w długiej rundzie no przegramy, no nie ma się co oszukiwać. Skoro tak, to musimy desperację grać.
Igraszką dla mnie miecze i sztylety.
Raczej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyszło zablokowanie, kto by się spodziewał. Gramy Krasnoluda, gramy Barnabę i może uda nam się jakby wywinąć. Przy okazji skracając rundkę. Może uda nam się wywinąć jakoś.
Czwarta brygada, za mną!
Gdy przeciwnik nie chce nam dać się wywinąć. Mamy problem. Jak WC go zrasta, to przeciwnik go zabierze. Ale no muszę.
Lubię się droczyć ze swoją zwierzyną.
Muszę. Tutaj już all-in leci. Po to tylko, żeby ten bal od niego wyciągnąć. Czy to się uda? Jeszcze zablokowanie miał.
Jeszcze coś zwietrzymy.
Not good.
Myślę, że to ci się spodoba.
Barnaba. I teraz przeciwnik potrzebuje 7 punktów, żeby przebić. Czy da radę? Uwaga. Czy da radę? Bo tam na pewno ma bal. Jestem przekonany. Ma Joachima.
Barbarzyńcy.
Niestety dobrą kartę trafił.
Zaraza, buty uciskają.
Natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko zagram Toruwiel. Toruwiel wchodzi za 9. Jest 38. On ma 33, 34 i balem nie przebija. Ta druga karta to może być cięcie trawy w sumie. To nie będzie jak miał balu aktywować, ale z drugiej strony już nie będę miał punktów.
Dobra, jednak spasuję. Powiedzmy, że wyciągnąłem od niego arystokratów. Że nie będziemy jak aktywować tego balu. I wygramy grając wodę, w Percivala, w elfa. O, jakoś to będzie. Okay. Percival jest jako 8. To jest warte. Percival chyba nie. To chyba rzucę wodę, w Wiedźmina, obrońcę. To rówie. Chyba tak będzie najlepiej. Ale rękę zostawimy. I zobaczmy, czy przeciwnik zacznie od balu? Nie, zaczyna od Ramona. Problem jest taki, że niestety ma
Kiedyś byłem myśliwy, ale pieniądz gorszy.
żołnierza jeszcze.
Nie pamiętam.
Znalazł Ramona z żołnierzem. Bardzo niefajnie. Ten pancerz też tutaj sporo zabierze. Ale jest nadzieja. Mała, bo mała, ale jest.
Najlepszy towar jest w Zerrikanii.
Mała, bo mała, ale jest.
Tak, pracuję.
Zagrywamy Wiedźmina.
To lepsze niż praca dla ludzi.
Teraz bal, co nie?
Z drogi, chamy!
Nie. Teraz, a, w ten sposób bal.
Tańczmy, aż po świt!
Damy nie pyta się o wiek.
Teraz jak zagram obrońcę, to nie będzie miał cięcia trawy w tej turze.
Jak spadną z koni, zaraz rzedną inni.
Czy to mu nie przeszkodzi? Znaczy w następnej zawsze będzie miał Wiedźmina, ale... Gdyby dało się wyłączyć tego Wiedźmina, byłoby fajnie. <laughs> Takich sztuczek się nie da zrobić niestety. Wyłącz Wiedźmina. O, ale chyba się zakłopotał. Przeciwnik nasz kochany. No, tam jest na pewno cięcie trawy i coś jeszcze.
Okej.
Ciekawe, co też wpadło we wnyki.
Ale nie wystarczy raczej, no nie ma się co oszukiwać. Cięcie trawy i tak wchodzi za dużo.
Szkoda na nich strzał.
No, 6 punktów to będzie wystarczająco. Niestety. To jest 2, 6, 7, 8, 9, 10. O, 4 punktów zabraknie chyba. Jak dobrze liczę. Tak jest. Gdyby ten Wiedźmin nie przeskoczył, to byśmy ugrali.
Nie brak mi kociej pracy. A jakże?
<laughs> Ale niestety się nie udało, no ale to był mecz na blokadę. Może w drugiej grze będzie lepiej. Zobaczymy. I mamy naszego drugiego przeciwnika. Jest nim niepohamowany głód.
Żyć sobie wsadźcie ten samozwańczy autorytet.
Ciekawe, co to będzie za deck. Jakieś pomysły? Na pewno nie wi, prawda? Na pewno nie wi. Wymieńmy sokoła. Dwa sokoły to raczej za dużo w rundzie pierwszej. Zagramy sobie. Przeciwnik zaczyna. Czy my chcemy spasować po trzech kartach? No raczej nie, ale też chyba warto zachować truciznę na późniejsze rundy. Więc może zagram te trzy karty i spasuję. No będzie naprawdę ciężko cokolwiek tutaj wymyślić. Będzie naprawdę ciężko cokolwiek wymyślić. No nie ma się co oszukiwać. Zagrajmy sobie dębostworki. Myślę, że taki będzie plan, że spasuję po trzech kartach. Potem jakoś zyskam przewagę karty truciznami w R2. I może jakoś to wyjdzie.
No, dalej! Który pierwszy?
Ale no po prawdzie nie łudziłbym się. A potem nawet jak uzyskam przewagę karty na R3, to i tak przeciwnik nie zawijuje prawdopodobnie. No dobrze, ale sobie spasujemy. Przeciwnik mglaka nie zjadł. Więc no teraz ma taką niezręczną sytuację. Bo jeśli tego mglaka zje teraz, no to będzie mógł gorzej bleedować, a jak nie zje, no to zostaje mu mglak w talii. No tutaj popełnił błąd, powinien był tego mglaka turę wcześniej zagrać.
Znaczy, osiągnął długą rundę trzecią i możliwość puszowania drugiej rundy, więc i tak jakby jest dobrze dla niego. Bo po prostu matchup ma mega dobry. Ale tak, taki mały błąd mimo wszystko to był. Okej, no i teraz Percival. I mamy tutaj dwie pary trucizn, więc może jakoś się uda obronić. Przeciwnik tak jakby nie chciał puszować, ale ja nie mogę lekceważyć. A skoro nie mogę lekceważyć, to musimy zacząć od Percivala.
Królestwo zamarynowanego śledzia.
Bo jak zlekceważę i zacznę od Mistrzyni Miecza, to potem mi tych dwóch punktów może brakować. Na przykład. Okej, no to wygląda, jakby przeciwnik chciał pójść na długą rundę trzecią, co mnie w sumie cieszy.
Niech śpiew stajni.
Wtedy będę lepiej w stanie moje trucizny wykorzystać. Z tym, że pamiętajmy, że przeciwnik ma ładunki dwójcy. To też nie jest takie hop siup z tymi trutkami. Bo, czy on chce grać dalej pod zagraniem dwóch czwórek? Chwila, bo... A.
O, przepraszam, odbiło mi się rzeką.
<laughs> Wow. No tego muszę się przyznać szczerze, nie spodziewałem. Ja nie będę ukrywał. Tego się przyznam szczerze, totalnie nie spodziewałem. Pytanie, jaki mamy plan? Jeśli rzucę jedną truciznę, troszkę bez sensu. Może rzucę Wiedźmina sobie. Szkoły Kota. Z Zewu Lasu. Podoba mi się to, szczerze powiedziawszy. No, będzie sobie powoli tutaj pingował,
Ludzie to szum. Wolę elfy, krasnoludy, skrzaty nawet.
co pozwoli nam lepiej się bronić. Teraz myślę sobie, dogram Toruviel. Pozwolę mu zjeść raz, żeby ta trucizna była sensowniejsza. No, tak zrobimy.
Poda na nich strzał.
Hop. Zresztą no i tak nie mam żadnych takich obrażeń za 5, którymi mógłbym zniszczyć tego oszluzga.
Przeciwnik zagrywa wija, kto by się spodziewał. Zjada wija, kto by się spodziewał. No i teraz mogę sobie zagrać truciznę.
Twój kolejny krok będzie ostatni.
A spokojnie. Percival jeszcze się wzmacnia. No i na razie trzymam przewagę karty. Na razie jeszcze się trzymamy. Jest nie najgorzej. Huu! Przeciwnik idzie bardziej na wystawianie się na truciznę. To mi się podoba.
Wystarczy jedna strzała.
To mi się podoba, bo on jakby nie powinien... O, unlucky. On nie powinien wiedzieć, ile ja mam trucizn. Jakby takie błędne koło troszkę się robi. Można by rzec. Okej, zostawię sobie tę truciznę. Teraz sobie dogram Gezrasa. Jeśli on będzie grał kolejną kartę, to może powinienem zagrać truciznę. Jeśli zagram Gezrasą, zagra kolejną kartę, to i tak tą trutkę rzucę. Nie, powinienem Gezrasa.
Mały potworze.
I zobaczmy, jest 10 punktów przewagi. Przeciwnik gra Willema.
Muszę zadbać o mój lud.
Będzie musiał ostatni ładunek dowódcy zużyć. Okej. Teraz tak, on zyskuje jeszcze dwa, powiedzmy. Myślę, że na spokojnie mogę driadę. To jest 4, 51, 53, 54. Pas, pas. Mogę.
Rośnij, kwiecie wysoko, jak ducha leży głęboko.
Nałóżmy trutkę. I wolę zostawić sobie płaczącą wierzbę, jakby przeciwnik teraz spasowały, bo tutaj jest zawsze dodatkowa harmonia na rundę trzecią. No i co? No i pas. Okej, to ja też pas. No i w ten sposób ciągle nam się udało zachować parę trucizn, bo mamy jeszcze jedną driadę z trucizną. Więc ciągle jest ta opcja na zatrucie czegoś tam pod koniec.
I teraz tak. Wydaje mi się, że wymienimy sobie trapera. Tutaj zawsze będę miał elfa. Więc tego elfa też mogę wymienić. Ok. No i dobrze. Zaczynamy od wody.
Kim byłam? Nie pamiętam.
I możemy od razu dograć dowódcę. Ok.
Kaudajon Kaona Saens.
W ten sposób wchodzimy za 16, mamy 3 silniczki rozstawione. I nie jest źle. Dogramy sobie Wiedźmina, dogramy sobie elfa.
Tak, pracuję dla długouchych. To lepsze niż praca dla ludzi.
Albo może Krasnoluda. Krasnolud może zrobić więcej nawet. Nie, to lepiej Krasnoluda. Zwłaszcza jak trafimy Figisa. Oczywiście z trutkami czekamy.
Dobry człowiek to martwy człowiek.
Figisa nie trafiłem. No ale najwięcej tutaj Trapper zrobi. Weźmy Trapera. Troszkę peszek. Ten Trapper reprezentuje 6, a tu mogę mieć 7. <laughs> Mogę mieć jeden punkt więcej. No, nie szkodzi. O, problem jest taki, że przeciwnik niestety będzie w stanie skonsumować.
Las zwróci się przeciwko wam.
Sobie Bargesta. Pytanie, czy to wystarczy? Jest 10 różnicy. Jeszcze mam wierzbę. 3 aktywacje. Chyba ciutkę zabraknie, nie? Niestety. Chyba ciutkę zabraknie. Czy ten jeden punkt by coś zmienił? Pewnie nic. Czy jakbym dobrał Nowigradzką, to by coś zmieniło? Nie, też nic. To jest 21 różnicy. 21 niestety nie wykręcimy. No także, no niestety, nie udało się, ale tak właśnie się gra harmonią, czyli wrzucamy nasze jednostki i koniec końców brakuje nam kilku punktów. Dobra, tyle jeśli chodzi o ten deczek. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jak się podobało. I widzimy się w następnych odcineczkach. Pa, pa. Dzięki za oglądanie.